Cześć, Piotrek z tej strony. W dzisiejszym wideo na warsztat wziąłem dość nietypowy produkt jak na Samsunga, a mianowicie słuchawki Level Over. Jak sprawdzają się one podczas użytkowania? Sprawdźmy. Zacznijmy więc od odpakowania ich. Są one sprzedawane w pudełku z mocnego kartonu, co już sugeruje nam, że nie mamy do czynienia z produktem budżetowym. Jednak po otwarciu tegoż pudełka nie ukazuje nam się jeszcze produkt, lecz bardzo twardy pokrowiec podróżny. W środku natomiast oprócz słuchawek znajdziemy jeszcze kabel micro USB USB do ładowania zestawu, kabel mini jack 3,5 mm z pilotem oraz mikrofonem oraz przejściówkę samolotową. Przejdźmy wreszcie do głównej atrakcji. Gdy pierwszy raz wyjąłem je z pudełka, pierwsze co pomyślałem to to, że wyglądają na żywo znacznie lepiej niż w jakichkolwiek zdjęciach prasowych. Przede wszystkim słuchawki są bardzo eleganckie, pomimo wykonania z błyszczących plastików. Plastikowy produkt Samsunga to nie może się dobrze skończyć, prawda? Błąd! Po wzięciu ich do ręki pozytywne emocje nadal nie stygną. Są bardzo solidnie wykonane, dobrze wyważone oraz mają bardzo wygodną gąbkę na pałąku, która jest wzmocniona metalem, oraz na nausznikach. Te ostatnie nie należą do największych, ale była to świadoma decyzja Samsunga. Twierdzi on, że będą one się świetnie nadawać do użytku poza domem. Chwila! Czy oni chcą, aby takie konstrukcje wokółuszne były noszone po ulicy? Właściwie tak! Mają nawet ku temu bardzo dobre argumenty. Po pierwsze, jest to konstrukcja zamknięta ze skóropodobnym materiałem na gąbkach, co pozwala na dość dobrą pasywną izolację od otoczenia. Po drugie, posiadają one aktywną redukcję szumów, inaczej znaną jako system ANC, czyli Active Noise Cancellation. Jest on naprawdę dobrze zaimplementowany, przez co słuchawki nie tracą dużo na dźwięku po jego aktywowaniu. Jak w każdych słuchawkach z tym systemem, ciśnienie związane z jego pracą jest odczuwalne, lecz nie ma go za dużo. Ale po trzecie i najważniejsze, są one bezprzewodowe. Mają Bluetooth w wersji 3.0 oraz obsługują kodek aptX, co pozwala na jak najlepszą jakość dźwięku przy użyciu ich bez kabla. Aczkolwiek odczuwana jest wtedy duża strata mocy słuchawek. Parowanie natomiast umila dodatkowo moduł NFC wbudowany w lewy nausznik. Czy tutaj niespodzianki konstrukcyjne się kończą? Absolutnie nie. Oprócz przełącznika zasilania, przycisku parowania oraz diody sygnalizacyjnej zlokalizowanych na tyle prawej słuchawki, cała pokrywa prawego nausznika jest wielofunkcyjnym panelem dotykowym. Dzięki niemu wiele razy nie musiałem sięgać po urządzenie nadające muzykę, ponieważ dzięki podwójnemu tapnięciu mogę zatrzymać lub wznowić utwór, przewinąć lub powrócić do poprzedniego utworu poprzez przesunięcie palcem w przód lub w tył słuchawki oraz w końcu zmienić głośność odtwarzania dzięki pionowym ruchom palca. Jest to dużo wygodniejsze niż szukanie fizycznych przycisków na słuchawkach, gdyż nie trzeba pamiętać, gdzie one dokładnie są oraz który z nich do czego służy. Wreszcie przydałoby się powiedzieć co nieco o dźwięku. Jest on dobry, ale bardzo daleko mu do dźwięku wybitnego.
Jeśli chodzi o poszczególne części pasma, to zauważalnie podbija basy oraz trochę podbija wyższe części składowe. Na pewno pochwalić muszę dynamikę tych słuchawek oraz umiejętność tworzenia bardzo szerokiej sceny. Audiofilem nie jestem, więc tutaj skończę deliberację o dźwięku produkowanym przez te słuchawki. Mając te wszystkie informacje, czas na jakieś podsumowanie. Na pewno nie są to słuchawki jedne, by wszystkimi rządzić. Ale dla kogo one są tak właściwie? Świetnie się sprawdzą jako słuchawki osób dużo podróżujących. Ze względu na ich świetny system redukcji szumów, będziemy mogli odizolować się od otoczenia, dzięki czemu będziemy mogli lepiej wsłuchać się w muzykę. Należy pamiętać o jednym fakcie. Jeśli będziemy w dość hałaśliwym otoczeniu, nieważne jak drogie słuchawki będziemy mieli, i tak lepszym wyjściem będą słuchawki trochę gorsze, za to z aktywną redukcją szumów. Nie są to słuchawki do użycia w domu. Jeśli takowe chcesz, kup raczej słuchawki, które są po prostu przewodowe, bez żadnych dodatkowych feature'ów. Według mnie są to bardzo dobre słuchawki, które nie zostały dobrze wycenione. Jeśli znajdziecie je w cenie trzycyfrowej zamiast czterocyfrowej, zalecam rozważenie tego zakupu. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego wideo. Jeśli Ci się spodobało, daj łapkę w górę. Jeśli niestety nie, daj łapkę w dół. Polecam subskrybować w celu nieominięcia następnych materiałów. Dodatkowo komentuj w sekcji poniżej, jeśli chcesz wyrazić swoją opinię. Daj jakieś wskazówki, jakie materiały powinny się w przyszłości pojawiać na kanale. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego.